Osiągnęliśmy już ten level, że o 15, sorry, 14:23 jest ciemno. Prawie ciemno. Rozwaliłam dziś kolokwium, uczyłam się rano i trochę wczoraj wieczorem, ale szybko zrezygnowałam, bo po godzinie mnie zaczęła boleć głowa, a to, że mnie boli głowa, to jest dla mnie taki sygnał z organizmu, że pora zwolnić. Dlatego wczoraj o 21 leżałam już w łóżku, ale nie potrafiłam zasnąć, bo osiągnęłam już ten punkt zmęczenia, że już nie umiem nawet spać. Potem obudziłam się o 3 rano i nie wiem, chyba po prostu przeżywałam, że pisałam tego kolosa pierwszego mojego. Wstałam dzisiaj o 4:30, żeby się jeszcze uczyć. Było to trochę bolesne, ale co, przyzwyczaiłam się do bólu. Jestem po prostu dumna z siebie, że włożyłam w to swój czas, że się uczyłam. Czuję, że przyniosło to efekty, ale zdaję sobie sprawę z tego, że jeśli bym się uczyła, aby mi nie poszło, miałabym zniszczony humor na jakiś tydzień. Co jest z jednej strony w sumie przerażające, że uzależniam od tego swoje samopoczucie, ale z drugiej strony, no jest to zupełnie zrozumiałe chyba. Jeśli czasem coś w życiu nie wyjdzie, no to przeżywamy to. Jest taki trend, który widzę czasem na rolkach na Instagramie. My favorite animal is. No to ja powiem, że moje ulubione zwierzę to jest ja wieczór przed jakimś testem, kiedy po prostu skupiam wszystkie swoje siły życiowe i wkładam je właśnie w naukę. Wydaje mi się, że jestem osobą, która bardzo dobrze działa pod presją, ale przez to też często prokrastynuję i nie robię regularnie rzeczy, tylko później pod presją, bo jestem po prostu bardziej efektywna i skuteczniejsza. <laughs> Może sobie to wmawiam po prostu. Co jest ciekawe dla mnie, co zaobserwowałam po 2 miesiącach życia w dużym mieście, często mam jakieś takie przypadkowe interakcje z ludźmi. Albo ktoś jakoś zagada, albo się o coś spyta. Na przykład ostatnio miałam taką sytuację, że czekałam na pociąg i jakaś starsza pani do mnie podeszła. Widziałam, że tam obczaja rozkład jazdy i chyba nie za bardzo umiała sobie z tym poradzić. No i tak coś tam się mnie zapytała. Ja jej coś tam podpowiedziałam i tak sobie gawędziłyśmy ogólnie. No ale później musiałam wsiadać już do mojego pociągu i ta pani tak szczerze powiedziała: dziękuję bardzo, życzę pani miłego dnia i wszystkiego dobrego. Dobra, ogólnie może dramatyzuję, może przesadzam, może w ogóle nie miała tego na myśli nawet, ale ja po prostu odebrałam to jako błogosławieństwo.
Na całe życie. <laughs> Tak mi się miło zrobiło, jak usłyszałam, że mówi, że życzy mi wszystkiego dobrego. Wiecie, ja jej uwierzyłam. Może tak ludzie mówią sobie na pożegnanie czy coś, ale pierwszy raz poczułam, że ktoś to miał faktycznie na myśli. I po prostu taka serdeczność jest cenna. I wydaje mi się, że coraz trudniej o takie interakcje z ludźmi, normalnie na ulicy, ale stwierdziłam, że sama chciałabym być taką osobą, więc postanowiłam, że zacznę zagadywać do ludzi. W sensie, no nie jak jakiś wariat pytać ich o rozmiar buta albo numer karty kredytowej, tylko na przykład komplementować. Często widzę, że ktoś ma coś fajnego na sobie, jakieś ubranie ciekawe, coś, co mi się tak spodoba i chcę zacząć komplementować ludzi, komplementować obce osoby. Wydaje mi się, że to są takie małe rzeczy, które sprawiają, że nasz świat staje się bardziej przyjaznym miejscem. I to jest słodkie bardzo. Dzielić się jakąś taką pozytywną energią. Ostatnio też trochę myślałam o sobie w szkole średniej i wyciągnęłam pewne wnioski. Mianowicie, czego najbardziej żałuję z liceum, to jest fakt, że ja po prostu je przeczekałam. Każdego dnia miałam taką myśl w głowie, niedługo to się kończy. Jeszcze tylko 4 lata, jeszcze tylko 2 lata, jeszcze tylko pół roku. I wiecie, w ogóle nie miałam z tego żadnego fanu. Nie czułam, że jakoś mi się podoba moje życie. Ja też ogólnie nie bardzo odnajdywałam się w systemie edukacji, znaczy pod kątem liceum, bo wydaje mi się, że na studiach jednak mam trochę inny mindset. Przede wszystkim ciągle jestem świadoma tego, że jestem tutaj z własnego wyboru, że ja nie mam obowiązku się uczyć. W związku z tym o wiele łatwiej mi jest chcieć tego. Nie lubię, jak mi się mówi, co mam robić. <laughs> Możliwe, że to jest takie głupie, dziecinne myślenie. No ale teraz na studiach właśnie mam trochę inaczej. Ale to, co sobie obiecałam właśnie w kontekście tego mojego licealnego doświadczenia, że chciałabym lubić swoją codzienność. Mimo tego, że chcę się angażować na studiach, skupić się na mojej edukacji, to chcę oprócz tego mieć też normalne życie, znajomych, czasem wychodzić, chcę czasem robić coś innego, chcę spędzać ciekawy czas sama ze sobą też, rozwijać swoje pasje i ogólnie zachowywać jakiś taki balans, jeśli chodzi o szkołę i życie generalnie. Całą resztę innych rzeczy, bo one też są ważne. I nie chcę ciągle czekać na koniec studiów, tylko dlatego, że tak bardzo nie lubię tego, jak to wygląda. Nie chcę czekać na koniec. Już prędzej bym rzuciła studia, niż musiała przez kilka lat czekać, aż to się skończy. Dlatego chcę też uczynić swoje życie jak najbardziej znośnym i takim przyjemnym. Wiadomo, że nie zawsze będzie komfortowo i przyjemnie, dlatego że no też nie o to chodzi. Jednak chcę się rozwijać, podejmować jakieś wyzwania, ale oprócz tego chcę po prostu robić wszystkie rzeczy, które kocham. I myślę, że jest na nie też miejsce. Dlatego pierwszą rzeczą, jaką zrobię, będzie pójście spać. Żart. Dzwonię do koleżanki, ponieważ ma dzisiaj urodziny.
Wybrany numer jest w tej chwili niedostępny. Po sygnale.
Próba numer 2. Sorry, nie mogę gadać, studiuję prawo. Dzisiaj wstałam o 4:30, żeby się uczyć.
Serio?
No.
Naprawdę?
Naprawdę. Wszystkiego najlepszego. Nie będę ci zabierać za dużo czasu, ale życzę ci naprawdę, żebyś była najlepsza, co nie? <laughs> Niecałe 2 miesiące minęły dopiero. No, ewentualnie to stolarstwo, nie? Bekę cisnę po prostu ciągle. Krzesła, na których siedzimy, nie istnieją, bo są niebytem. Ja nie potrafię przewidzieć, czy mi się nie zmieni za pół roku i nie stwierdzę, zaczynam nowe życie. <laughs> Mój problem jest taki, że ja jestem bardzo intensywnym człowiekiem, to znaczy, że jak coś robię, to na 100%. <laughs> Ale czy jestem w tym taka stabilna? <laughs> Idę na imprezę. Stwierdziłam, że spróbuję. Jak mi się nie spodoba, to wrócę najwyżej po godzinie.
Last but not least, I want to thank me. I want to thank me for believing in me, for doing all this hard work. I want to thank me for having no days off. Thank me for never quitting. I want to thank me for always being a giver. And I receive, I want to thank me just being me at all times. Snoop. Get beside me coming up, I was young and I.
Dobra, jestem gotowa. Biorę książkę na wszelki wypadek, jakby mi się nudziło. To nie jest normalne? Taco miał rację. Mogłam leżeć w wannie. Nie, ogólnie spoko, co nie? Spoko sprawa, sposób na integrację, aczkolwiek po prostu coś nie dzisiaj. Dzisiaj nie był mój dzień. Też może to jest kwestia tego, że jestem po prostu bardzo zmęczona od kilku dni, bo mój sen nie był zbyt jakościowy ostatnio. Mimo że miło było bardzo pogadać chwilę z różnymi osobami, pobawić się i tak dalej, to po prostu poczułam, że to nie jest dla mnie za bardzo. Może to jest kwestia tego, że jednak nie mam tutaj mega bliskich ludzi, a wiadomo, zawsze jest lepiej z osobami, którym się tak mocno ufa, ale cieszę się, że po prostu mogę polegać na sobie w takich sytuacjach, bo kiedyś by mi było tak głupio w związku z tym, że wyszłam z imprezy półtorej godziny po jej rozpoczęciu, żebym dosłownie nie podjęła takiej decyzji, dlatego że byłam tak skrajnym people pleaserem. Jakby ja naprawdę lubię się bawić i umiem się bawić. To nie jest tak, że ja jedyną moją atrakcją jest czytanie książek, chociaż uważam, że wielokrotnie książki są lepsze niż tego typu spotkania towarzyskie.
<laughs> Emilka, nie pogrążaj się. <laughs> W każdym razie zmierzam do tego, że cieszę się, że idę za tym, co czuję. Stwierdziłam, że tyle mi wystarczy, że chcę wrócić do mieszkania, wyspać się i spędzić czas sama ze sobą. I to nie jest takie oczywiste dla mnie, bo tak jak wspominałam kiedyś, prawdopodobnie bym tak nie zrobiła, tylko bym stłumiła to uczucie i zmusiła się do tego, żeby być w miejscu, w którym nie mam ochoty być, ale teraz już tak nie jest. Także plan na dzisiaj, na tę szaloną noc. Czwartek studencki. To jest czytanie książki. <laughs> Jestem taka nudna. Ale jakby nie chodzi mi o to, że się źle bawiłam czy coś. Na przykład szykowanie się było bardzo fajne. Wzięłam tą książkę. By the way, jest niesamowita. Dosłownie ryczę, czytając ją. Bardzo szybko się czyta, jest trochę gruba. No dawno nie czytałam czegoś tak dobrego. No i wzięłam ją, co nie? Ale okazało się, że ogólnie nie dało się za bardzo czytać w takim hałasie.
Dzień dobry. Spałam 10 godzin. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak spałam długo, ale dobrze. Cieszę się bardzo. Potrzebowałam odespać trochę. Potrzebowałam odreagować, co nie? Poczułam się tak przebodźcowana w ostatnim czasie, a zwłaszcza wczoraj. Dzisiaj na szczęście mam wolne, dlatego mogłam sobie pospać, ale zazwyczaj w wolne po prostu się budzę o 7 na przykład. Sama z siebie, bez budzika, co nie? To, że spałam dzisiaj 10 godzin, to jest dla mnie intrygujące. Cieszę się. Fajnie. I teraz tak, plany na dzisiaj są następujące. Muszę montować film. Muszę zmontować dużo filmu. Po drugie muszę posprzątać mieszkanie. Może pójść na zakupy spożywcze, takie uzupełniające, ale przede wszystkim chciałabym spędzić trochę czasu sama ze sobą, odpocząć, pochylić się trochę nad tym, co się u mnie dzieje tak wewnętrznie, w formie takiej po prostu kontroli, nie że coś konkretnego się dzieje, tylko po prostu chcę zostać w kontakcie sama ze sobą, dlatego chcę spędzić dzisiejszy dzień sama, zrobić sobie taki self-care wieczór. A jeszcze muszę się spakować do Gdańska, bo jutro jadę do Gdańska. Nie wiem dlaczego, ale jestem po prostu taką osobą, która nie potrafi zachować żadnego balansu w życiu i doprowadzam się zazwyczaj do takiego momentu, gdzie po prostu jestem już bardzo, bardzo, bardzo zmęczona robieniem wszystkich rzeczy, zamiast na przykład regularnie, jakościowo odpoczywać, ale w ogóle nie potrafię tego zrobić. Przez co po prostu tak się zajeżdżam i kończę w takim punkcie, że w ogóle nie chcę już nic robić. Dlatego, żeby temu zapobiec, jakiemuś takiemu wypaleniu życiowemu i tak dalej, staram się myśleć też o sobie i poświęcać czas na taką autorefleksję i na odpoczynek. I to jest to, co dzisiaj robimy. Jeśli nie jesteś swoim najlepszym przyjacielem, to co ty jeszcze robisz?
O, znalazłam gumkę, której szukałam. Hehe.
Dzień dobry, piękny świecie. Cieszę się, że żyję. To tyle. Jestem trochę przytłoczona, ale jest okej.
She could need a day to cool off.
Maybe two. And have these moments together. Should I hit the lights?
Czy ja proszę o tak wiele?
I hate the way you talk to me and the way you cut your hair. But mostly I hate the way I don't hate you. Not even close. Not even a little bit. Not even at all.
To pachnie nielegalnie. Mogłabym to zjeść bez pieczenia, ale nie. <laughs> Wyszło pysznie. To twój znak, żeby zrobić dla siebie coś miłego. <gasps> O wow.
Masz pełno liści w włosach. Clean girl aesthetic. Nie mogę.